No chuj strzeli tu zaraz.
Kurwa. To cię strzeli.
Jutro nie pada, nie?
Nie wiem, live'a robię teraz. Siemano, siemano. Z tej strony Dawson. Poczekamy, aż przyjdzie więcej widzów. Hello, hello. Hello, my friends. Siema, Grzegorz. U mnie dzisiaj 3 stopnie w Holandii, człowieku. Jest praktycznie zima, nie?
No były trudności, były trudności. Daj łapkę w górę, bo to udostępnienie. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i będzie nas tutaj jak najwięcej, bo dzisiaj bardzo ważne wiadomości. Aha, co chwilę niedostępny, no ale już się zaczęło, już jest 5 osób, słuchajcie, patrzcie. Pamiętajcie, łapka, kciuk w górę. Dzisiaj bardzo ciężkie i ważne informacje dla was wszystkich. Grzegorz, co tam u ciebie? Słuchajcie, pamiętajcie, łapki w górę, niech się materiał niesie, bo są bardzo, bardzo ciekawe rzeczy dzisiaj. Dokładnie tak, prawdopodobnie zostanie użyta pierwszy raz po użyciu w Hiroshimie i Nagasaki bomba atomowa, jeśli chodzi o użycie wobec innego kraju. Jest duże prawdopodobieństwo. Ale poczekajmy, niech będzie więcej ludzi, to opowiem, jaka sytuacja, bądź co może się wydarzyć w najbliższych tygodniach. Pamiętajcie, łapka w górę, udostępniajcie materiały, są bardzo ważne. Bardzo ważny materiał. Jest 8 osób, słuchajcie, siema mordeczki, pamiętajcie, łapka w górę, niech się niesie materiał. I dzisiaj bardzo ciekawa sytuacja w ogóle się ostatnio wydarzyła i opowiem wam pewną sytuację, nie? Co i jak. Jest was 8 osób, ale dawajcie łapki w górę. Niech się niesie, niech będzie tak ostatnio. Dwie stówy były i będzie git. Są dwie łapki w górę, dziękuję bardzo. Czekamy na większą ilość ludzi. Znaczy włączyłem live'a z opóźnieniem, dlatego że właśnie żebyście się mogli zebrać wszyscy, nie? Ale coś mało na razie ludzi, 4 ludzi. Musi się ten live rozprowadzić po internetach. Siemaneczko, nowi widzowie. Słuchajcie, dajcie łapkę w górę. Dzisiaj opowiem wam bardzo nieciekawej sytuacji, która się wydarzyła. W końcu trzeba się obudzić, nie? Dzień dobry, dzień dobry, Wiktoria. Ja jestem Dawid, miło mi cię poznać. Pamiętaj, daj łapkę w górę, niech się niesie materiał i zaraz zaczynam opowiadać, o co chodzi. Dzisiejszy przekaz.
Pamiętajcie, łapy w górę, niech się niesie. Dziękuję za suba i dziękuję za łapkę. Wiktoria, dobrego wieczoru ci życzę. O was już jest 9 osób. Pamiętajcie o łapkach w górę. Ja dzisiaj już jestem po pracy, więc nie mów mi, że mam się do pracy brać, bo jestem dzisiaj już po pracy, na pierwszej zmianie byłem, więc wiesz, swoje odwaliłem. Teraz sobie trzeba znaleźć czas na rozrywkę, odpoczynek, relaks, kawka i tak dalej. Dobra, 8-9 osób. Myślę, że zacznę, nie? Opowiadać. A więc tak, przede wszystkim musicie wszyscy wiedzieć, że podczas, no ogólnie, szczerze powiedziawszy, od czego to się zaczęło? Przede wszystkim się zaczęło to, że drugi konflikt światowy skończył się podziałem Berlina, tak? A więc Berlin był podzielony na 4 strefy wpływów i ogólnie wiecie, i Armia Radziecka doszła do Berlina, i alianci doszli do Berlina, podzielili tego Berlin na 4 części, ale tak czy siak, tak, interesuję się historią, ale tak czy siak armia rosyjska, jakoby jej, jakby to powiedzieć, jako historycznie po prostu doszła pierwsza do Berlina. Potem się zaczęło, wiadomo, powstał Związek Radziecki, niestety Ameryka, Wielka Brytania i ogólnie pojmowany Zachód nas sprzedał. Zostaliśmy wdupieni w po prostu szaty komunizmu. No i po prostu i tak się zaczęło podziały właśnie na państwa NATO i na komunizm, tak? Republiki Radzieckie to wiadomo, Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, Czechy, Słowacja, Rumunia i tak dalej. I tak czy siak w latach 90. te republiki radzieckie odeszły od Związku Radzieckiego, dołączyły do NATO, nie? I była taka zasada między, traktat taki między Ameryką a Stanami Zjednoczonymi, znaczy Ameryką a Rosją, żeby nie rozprzestrzeniać po 90 roku struktury NATO na zachód oraz żeby bazy natowskie nie były bliżej wschodu, nie? A nie wiem. I słuchajcie, i miało być po prostu, wiecie, miało być tak, że miała się bazy NATO nie rozprzestrzeniać na wschód. No i co się stało? No niestety, zauważcie teraz, toczy się konflikt na Ukrainie. Włodzimierz Putin zadeklarował, że każde użycie zachodniej broni dalekiego zasięgu na Federację Rosyjską może to oznaczać Wojnę nie tylko konwencjonalną, ale odpowiedź nuklearną Federacji Rosyjskiej. Jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, ponieważ czekamy, tak jak tutaj Grzegorz zaznaczył, na być może odpowiedź nuklearną Rosji. I teraz chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Przede wszystkim, że nas jest mało i muszę zaraz skończyć tego live'a, ale pokrótce. Dlaczego być może pierwszy raz użyją broni nuklearnej? Moim zdaniem zostanie użyta głowica nuklearna na Ukrainie, czy w Ukrainie, jak wy tam chcielibyście, pokazowo. Prawdopodobnie zostanie ona użyta pokazowo, żeby tylko pokazać Ameryce, że Rosja nie blefuje i że Ameryka po prostu nie zrobi raczej kroku naprzód, bo nie będzie ginąć i nie będzie eskalować w drabince eskalacyjnej z Rosją na wymianę ciosów nuklearnych. Dobra, kończę, bo myślałem, że będzie was więcej, a tutaj naprawdę dzisiaj to nie ma co jednak z przekazem większym, bo <laughs> na wycieczkę. Dobra, kończę, myślałem, że będzie więcej. Tak czy siak może być głowica nuklearna użyta przez Rosję na Ukrainie pokazowo. Potem zobaczymy, co się będzie działo. W razie czego live'y będą na bieżąco. Kurwa, było 200, a tu